Alt F cztery. Nie wiem, może ja zatańczę taniec godowy.
Lepiej nie.
Pow, kupujesz oryginalną grę tylko po to, żeby zagrać w podróbkę w Robloxie. Ja, ja tego nie rozumiem, nie?
Ubi, Bug, przepraszam, Bugisoft.
<laughs> Ej, teoretycznie jakby był Szymczak, to mam opcję dodaj otwór.
No w sumie już można.
Tak mi to pisze. Tak jak mam dodać gracza.
Ej, dlaczego miałem taką opóźnioną kamerkę?
Tak głośno.
<laughs> What?
<laughs> Zdesynchronizowała mi się kompletnie.
<laughs> Dobra, never mind.
Tak, żyję w
Ale fajnie to
Ej, gdzie tu jest?
przeszłości. A nie, już wróciła?
wygląda. O, o, czy mógłbym?
Nie,
Nie, nie mogę.
Pomocy, żyję.
strasznie jest zdesynchronizowana.
O nie! <laughs> Dobry start dla Skaraba. <laughs>
Ja startuję?
Eee, no.
A, już gra.
Dostałeś.
Nic nie mam.
<laughs> Uuu.
I takie zauważyłem, że jest dosyć dużo kart. Możliwe, że są ciekawe zasady. Co to jest za... Leave Mansion?
No, nie wiem.
<laughs> Dobra, nie.
<laughs> No tego raczej nie wciskaj.
Dobra, za głośno było.
Szkoda, że nie można podglądać, bo to by było, oj. <laughs>
Po co? Bez sensu. A, tylko jedną ciągniemy.
Mhm.
Tak.
Halo, wracaj z kamerką, bo ja nie chcę być sam.
<laughs>
Nie wyłączyłem, bo by była jakaś zlagowana.
No, ja też nawet nie włączam, bo mi to też zlaguje w tym momencie.
Um.
O.
O ty, tak to robisz? Dobrze.
Mhm.
Ej, to nie działa. <laughs> Ej.
<laughs>
<laughs> Specjalnie zera i siódemki wyłączyłem.
Tak? Kurde.
Wiedziałem, że on będzie tak zmieniał, żeby jak najbardziej. <laughs> Nawet nie wiem, jakie są
Dobra. Nie
Co
ustawienia, bo nie
narzekaj,
to jest?
załadowały mi się.
zagraj sobie.
<laughs> Co to jest za karta?
Zagraj sobie. No, że przekazujesz kolejkę.
O cholipka.
No, to jest dobre.
A ja mam jeszcze jakąś inną, której nie znam. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Ósemka.
A, dobra, opis jest.
Tak, podoba mi się, że jest podkreślenie pod szóstką i dziewiątką, ale nie wiadomo po co.
Hmm. <laughs> Uff.
O ty chamie.
I teraz
Nice.
Zemszczę się.
myślałem, że tak Jachol teraz na mnie, ja na Skaraba, to by było piękne, ale nie, nic z tego.
Aha.
Zemszczę się kiedyś.
<laughs> Kiedyś.
Kiedyś.
Zemści się teraz.
<laughs>
<laughs>
Jakbyś jeszcze zmienił kolor, to byłoby fajnie, ale...
Nie, zostań jeszcze chwilę.
Kurczę, nie, nie mogłem.
No.
No i dupa. Dobra, dobiera tylko jedną.
Masz, zmieniłem kolor.
A.
Ej, w ogóle podoba mi się to <laughs> na kartach unofficial.
Nadal nie mogę się zemścić.
No.
Unofficial.
No. <laughs> Tak jest na odwrocie. No jeszcze jest to, że można jeszcze emotkować.
A no może.
Co? <laughs> Jak? Jak?
Tylko, że nie mam emotki.
E, ja mam pod kropką to.
A, ja nie mam emotek, no.
Nie mam żadnych emotek.
Unlucky. O. Mogę zachować i zagrać, to jest fajne.
Co, co to było?
Chaosik za wzruszenie rąk.
Keep.
No.
I, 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 i.
I ten ja, który nie ma żadnych emotek. No dalej nie mam jak za...
Czekaj, czy mam love?
Ja pierdolę.
Nie, nie mam love.
O nie.
What is love?
O, <laughs> ale ja mam karty śmieszne.
Tak, zemsta się szykuje.
No you son of a bitch!
Powiedziałeś, że nie masz czym grać.
Powiedział...
<laughs> I nie będzie gry.
<laughs>
Masz.
No.
Co się stało?
O!
<laughs>
Co?
Dlaczego można... Nie wiem, dlaczego
Co to są za
Co?
to można...
zasady? Co się stało przed chwilą?
Co? Eee, stop uno, stop uno! Mamy cię!
A to ja też muszę jak dorzucam?
Tak. You know...
Co to są zasady? <laughs> Co się stało?
Dobre
Nie wiem,
Yy...
pytanie.
dlaczego można to zblokować, ale okej.
Szybkie.
Bo to ja, wie, ja, ja wiem, co ja ustawiłem, przepraszam, ja będę musiał to zmienić następnym razem.
Właśnie, co ty ustawiłeś?
Ale to mi się podobało. Ja mam takie, ale będzie łomot. I nagle... Kurwa, aż mi pop filtr spadł z mikrofonu. <laughs> Na miejsce.
A S M R.
O nie.
Hmm.
<laughs> To ciągle emotki, no.
<laughs> A zepsuło ci się coś, czy co?
<laughs> Nie, bo ma powtarzającą się emotkę.
Ale właśnie nie wiem, o co chodzi, bo ja nic nie...
Official! <laughs> Ja pierdzielę, co to było?
Official.
O ty skurwysynu dobrze.
Ja myślę, że nie masz tej karty, dlatego będę mógł rzucić tą kartę. Tylko będę musiał najpierw...
A, czyli to tak masz. A on nie dość, że... Co, co tu się stało?
Ej! Skarabiego wywaliło!
Nie.
Halo?
<laughs> Bot mi właśnie zrobił
Skarabi wywaliło
Cztery.
grę.
ciebie i bota za...
<laughs>
I wygrał Fawon, nawet nie wiem co, bo <laughs> strasznie skomplikowało.
Ja też nie wiem, co tam się stało. Nie, dobra, czekaj.
A...
Aha, tutaj cały czas trzeba robić lobby na nowo. O, dobra.
Start. Start.
Dobra, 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 dobra.
Start. Start.
No to... Dobra, whatever. Macie wszystkie zasady.
Mulacja wszystkiego?
<laughs> For fun.
Jeden. I nadal tego nie ma.
A co,
Jestem
Tyrydy.
chcieliście?
zażenowany.
No. Myślałem, że nie chcieliście.
Tyle siódemek poszło. No.
Hmm, być hamem czy nie być hamem? A.
Bądź.
<laughs>
Jesteś ham.
Jaki ham? Fawono.
O nie! <laughs>
Zagraj jeszcze raz.
Małeś
<laughs> Kontynuujmy zabawę.
Nie, chyba wyłączyłem.
<laughs> Kontynuując.
<laughs> O kurwa!
Dobra, przynajmniej nie miał plus cztery.
Ej, co? Co? Ja, ja miałem plus dwa, ja włączyłem, żeby plus dwa, co?
Może to plus cztery możesz przebić.
Bo to nie ma bloku już.
Dobra, zamknij się.
Ej, dlaczego na mnie? To nie ja tobie to zrobiłem.
On miał mniej.
Bo nie, nie, nie miałem na co.
Dobra, niestety muszę to zrobić.
Nic nie musisz. O kur... Nie, tylko nie to.
O.
O nie.
Dobra.
Chaos na mnie, proszę. <laughs>
Okej.
Nie, no.
<laughs>
Wiesz, że mogłeś na mnie i znowu mieć ruch.
Okej.
Jest.
Ale wiesz, że, że nie mogłem.
Że nie miał niebieskiego.
Ja mam trzy dziewiątki. No ja jestem ciekaw, jak się tego pozbędę. Mam cię.
Przecież nacisnąłem!
<laughs>
Co za gówno.
To, to, to trzeba <laughs> nanosekundach wciskać.
Jest.
Ten, kto ma lepszy zasięg, wygrywa.
Tak.
<laughs>
<laughs> Tak, lepsze połączenie internetu.
A Fawon, jako że jest hostem, ma najlepsze. Co jest?
<laughs> Co
<laughs>
<laughs>
to były za ręce?
Co się wydarzyło?
Ej, nie wiem. Nie wiem.
Nie wiem, ja to zobaczyłem i takie...
Przepraszam, ale co się wydarzyło?
I have fun, tyle się liczy.
Co się wydarzyło?
Nie!
Proszę powiedz, że masz.
Dostajesz?
Dobrze!
Nie!
Jest!
Dobrze!
Tomek!
<laughs>
Chamie!
<laughs>
Tego, to, to musiało się wreszcie wydarzyć.
Tak.
Kontynuując.
Tomek, wygrałbym.
<laughs>
W tym problem.
Nie o to chodzi, żeby wygrać.
Zdrajco!
<laughs>
Nie wiem, co to jest.
Co się dzieje?
Nie wiem, ale...
A, bo jak się szóstkę daje, to jest...
Masz za karę.
O kurwa.
Masz za karę, Fawon.
Ej, no, stakowanie nie działa, no.
Ha!
O.
Masz za karę, Tomek.
What?
Działa stakowanie jakoś.
O Boże.
What?
<laughs> Działa, ale nie w złą stronę. Jest!
Czemu dziesięć?
Stakowanie działa, ale nie dla ciebie.
<laughs>
No S, kurwa, działaj! No, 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 nie, nie, nie.
Nie. Fawon się zjebał.
Ej, ty się nie zamieniaj w austriackiego akwalerystę.
Nie dość, że mi stakowanie nie działa, to jeszcze przyciski na klawiaturze nie działają i mi w tym momencie coś z szafy spadło.
A, zapomniałem, że może dać na siebie.
Masz.
O, a, a teraz nagle zadziałało.
Nie! No to...
No to o chuj tu chodzi.
Bo tam miałeś plus cztery.
No dobra, ale teraz też miałem.
A ja też dałem plus cztery na plus dwa.
Znaczy, te, teraz było jakby w drugą stronę. Ja nie wiem już, jak to działa.
Jak dałeś na to plus dwa? Na, na to dałeś plus cztery.
Nie, to było plus dwa.
Znaczy ja dałem plus cztery na plus dwa.
Ale ja teraz dostałem plus dwa i ja dałem do tego plus dwa swoje, tak?
No. Tam było plus cztery, a nie mógł na, na plus cztery plus dwa dać.
To nie wiem już, jak to działa.
Moż- możliwe.
A mo może, może, ale... To w takim razie kolejność jest śmieszna. Dobra, ej, Jachol będzie miał więcej kart ode mnie. <laughs> Co?
Co to...
Ojoj. dwadzieścia jeden.
Co tu się stało?
Nie ma to jak mieć szczęście.
What the fuck?
Ale chłop teraz będzie wyskakiwał.
No dawaj kartę. <laughs> Kurde.
<laughs> No!
S.
Jachol.
Dzięki, dzięki.
Mam minus osiemnaście punktów?
To wasza wina. Nie było dawać mi tyle kart.
Miałeś tyle kart, nie miałeś żadnej plus czwórki ani nic?
Co?
Ja nie.
Nie, co ty? Jakbym miał plus cztery, to bym ją dał.
Whatever.